Czy kiedykolwiek patrzyłeś na kogoś, kto cię skrzywdził i czułeś, że masz związane ręce, że krzyczysz, a nikt cię nie słucha, że walczysz, a oni się tylko śmieją? Tego uczucia bezsilności, tej wściekłości, która pali ci żołądek. Tego momentu, kiedy zdajesz sobie sprawę, że wszystkie twoje słowa to tylko puste dźwięki. Ale co, jeśli powiem ci, że największą bronią nie są słowa? Co jeśli powiem ci, że milczenie może być bardziej niszczące niż najgłośniejszy krzyk? Dziś pokażę ci, jak Machiavelli nauczył świat jednej z najgroźniejszych form zemsty. Tej, która nie wymaga ani jednego słowa. Tej, która działa w ciszy. Tej, która niszczy wroga jego własną siłą. Ale najpierw musisz zrozumieć jedno. To nie jest lekcja dla słabych. To nie jest poradnik dla tych, którzy chcą być lubiani. To jest wiedza dla tych, którzy są gotowi spojrzeć w lustro i zobaczyć, że czasami jedynym sposobem na przetrwanie jest nauczenie się gry, w którą inni już grają. Jeśli czujesz, że to o tobie, że masz już dość bycia ofiarą, zostań ze mną. Bo to, co usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz każdy konflikt w swoim życiu. Twój wróg ma jedną, największą słabość. I nie, to nie jest jego charakter. To nie są jego błędy, to nie są jego lęki. Jego największą słabością jest to, że potrzebuje twojej reakcji. Pomyśl przez chwilę, dlaczego ludzie cię atakują, dlaczego prowokują, dlaczego próbują cię zranić. Nie chodzi o to, żeby wygrać. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak reagujesz. Chodzi o to, żeby mieć nad tobą kontrolę. Machiavelli obserwował to przez całe swoje życie. Widział, jak władcy wyniszczają się, reagując na każdy atak. Widział, jak tracą siłę, odpowiadając na każdą prowokację. I zrozumiał coś, co brzmi niemal jak magia. Gdy przestajesz reagować, przestajesz być celem. Ale to nie jest zwykłe milczenie. To nie jest udawanie, że nic się nie dzieje. To jest coś znacznie potężniejszego. To jest strategiczne nieistnienie. Wyobraź sobie, że ktoś rzuca w ciebie kamieniem. Normalnie łapiesz go i rzucasz z powrotem. Ale co się dzieje, gdy kamień przelatuje przez ciebie, jakbyś był duchem? Gdy twój wróg rzuca, a ty nawet nie patrzysz? To jest pierwsza faza zniszczenia. Odbierasz mu to, czego najbardziej potrzebuje. Odbierasz mu poczucie, że istnieje w twoim świecie. Ale uwaga! To nie jest ignorowanie. Ignorowanie oznacza, że wciąż jesteś w reakcji. Oznacza, że wkładasz wysiłek, żeby nie reagować. Strategiczne nieistnienie to coś zupełnie innego.
To jest traktowanie swojego wroga jak cienia. Widzisz go, ale nie ma znaczenia. Słyszysz go, ale nie rejestrujesz. Jest obecny, ale nie wpływa na twoją rzeczywistość. Ludzie, którzy cię atakują, żywią się twoim bólem, twoim gniewem, twoim strachem. Gdy odbierasz im to pożywienie, zaczynają głodować. I tutaj zaczyna się prawdziwe zniszczenie, bo wiesz, co się dzieje z człowiekiem, który nie może cię dosięgnąć, który rzuca w ciebie najgorszymi słowami, a ty zachowujesz się, jakby mówił o pogodzie, zaczyna tracić rozum. Machiavelli wiedział, że każdy człowiek ma swoje ego, a to ego potrzebuje potwierdzenia. Potrzebuje wiedzieć, że ma wpływ, że może cię zranić, że może cię kontrolować. Gdy odbierasz mu to potwierdzenie, jego ego zaczyna się rozpadać. Desperacko szuka sposobu, żeby cię dosięgnąć. Podnosi głos, eskaluje ataki, staje się coraz bardziej zdesperowany. I wtedy ludzie zaczynają to widzieć. Widzą kogoś, kto krzyczy na osobę, która nawet nie reaguje. Widzą kogoś, kto atakuje kogoś, kto stoi spokojnie. I nagle twój wróg przestaje być tym silnym, agresywnym drapieżnikiem. Staje się tym, kim naprawdę jest. Przestraszonym, desperackim człowiekiem, który krzyczy na wiatr. Ale to dopiero początek. Bo strategiczne nieistnienie to tylko pierwsza warstwa tej broni. Druga warstwa to coś, co Machiavelli nazywał lustrem bezwzględności. Kiedy twój wróg zaczyna się rozpadać, gdy traci kontrolę, robisz coś, co brzmi jak paradoks. Zaczynasz być dla niego miły, nieciepły, nieprzyjazny. Miły w sposób profesjonalny, zdystansowany, niemal mechaniczny. Gdy atakuje, dziękujesz mu za opinię. Gdy krzyczy, życzysz mu miłego dnia. Gdy próbuje cię zdyskredytować, wyrażasz współczucie za to, przez co musi przechodzić. To jest moment, w którym twój wróg naprawdę zaczyna się niszczyć. Bo nie może już zrzucić na ciebie winy za konflikt. Nie może już powiedzieć, że to ty jesteś agresywny. Nie może już grać ofiary. Ludzie widzą kogoś, kto atakuje osobę odpowiadającą uprzejmością. I nagle twój wróg staje przed wszystkimi nagi. Wszyscy widzą, kim naprawdę jest. Jeśli czujesz, że te słowa trafiają w sedno, jeśli widzisz siebie w tej sytuacji, pokaż to kciukiem w górę. To nie jest zwykła strategia. To jest sposób na odzyskanie swojej siły.
Ale musisz zrozumieć coś ważnego. Ta broń ma swoją cenę. Gdy zaczynasz jej używać, zmieniasz się. Przestajesz być naiwną osobą, która wierzy, że wystarczy być dobrym. Zaczynasz widzieć ludzi takimi, jakimi naprawdę są. Pamiętaj, że gdy spojrzysz w otchłań, otchłań spojrzy też w ciebie. Ale czasami nie masz wyboru. Czasami musisz przestać być ofiarą. Trzecia warstwa tej broni to coś, co można nazwać echem destrukcji. Kiedy twój wróg zaczyna się rozpadać, gdy traci kontrolę nad emocjami, robisz coś bardzo subtelnego. Zaczynasz pytać o jego samopoczucie w obecności innych ludzi. Słyszysz, jak krzyczy? Później podchodzisz do niego i pytasz cicho, czy wszystko w porządku, czy potrzebuje pomocy, czy przechodzi trudny okres. To jest moment, w którym twój wróg zaczyna się bać, bo zdaje sobie sprawę, że to ty przejmujesz kontrolę nad narracją, że zamiast być tym, który cię atakuje, staje się tym, który potrzebuje pomocy. Ludzie zaczynają go widzieć jako kogoś niestabilnego, kogoś, kto traci kontrolę, kogoś, kto potrzebuje wsparcia. A ty? Ty stajesz się tym, który ma wszystko pod kontrolą. Tym, który jest dojrzały. Tym, który troszczy się nawet o tych, którzy go atakują. Bez jednego słowa agresji, bez jednego słowa ataku, bez jednego słowa zemsty. Ale najważniejsze w tej strategii jest to, że nie robisz tego ze złości. Nie robisz tego z chęci zemsty. Robisz to ze spokoju, z miejsca siły. Machiavelli uważał, że prawdziwa władza to nie umiejętność atakowania, lecz kontrolowania pola bitwy. To umiejętność wygrywania bez walki. Gdy twój wróg widzi, że nic nie może cię dosięgnąć, że żadna jego broń nie działa, że każdy jego atak tylko go osłabia, zaczyna się bać, a ten strach to początek końca, bo człowiek, który się boi, popełnia błędy. Człowiek, który się boi, pokazuje swoją prawdziwą twarz. Człowiek, który się boi, przestaje być groźny. A ty? Ty stajesz się kimś, kogo ludzie szanują, nie z miłości, nie z sympatii, z szacunku dla twojej siły. Pamiętaj o jednym. Ta strategia działa, ale musisz być na nią gotowy. Musisz być przygotowany na to, że ludzie będą cię widzieć inaczej. Musisz zaakceptować, że przestaniesz być tą miłą, przewidywalną osobą. Ale jeśli jesteś zmęczony byciem ofiarą, jeśli masz dość tego, że ludzie traktują cię jak wycieraczkę, Ta wiedza może cię wyzwolić. Nie chodzi o to, żeby być okrutnym. Chodzi o to, żeby być skutecznym. Nie chodzi o to, żeby niszczyć ludzi. Chodzi o to, żeby chronić siebie. Machiavelli wiedział, że świat nie jest sprawiedliwy, że dobrzy ludzie często przegrywają, że naiwność to luksus, na który nie każdy może sobie pozwolić. Ale wiedział też, że masz wybór. Możesz być ofiarą, możesz być tym, który zawsze przegrywa. Możesz być tym, który się skarży. Albo możesz nauczyć się gry, w którą inni już grają. Możesz nauczyć się używać ich własnej siły przeciwko nim. Możesz nauczyć się być nie tym, który atakuje, lecz tym, który kontroluje. Gdy twój wróg zrozumie, że nie może cię dosięgnąć, że nie może cię zranić, że nie może cię kontrolować, zostanie mu tylko jedna opcja. Będzie musiał cię szanować albo odejść. W obu przypadkach wygrywasz, ale to wszystko działa tylko wtedy, gdy naprawdę przestaniesz się przejmować ich opinią. Gdy przestaniesz potrzebować ich reakcji. Gdy naprawdę znajdziesz swoje centrum. To nie jest łatwe. To nie jest szybkie. To nie jest dla każdego. Ale jeśli jesteś gotowy, jeśli czujesz, że nadszedł czas, żeby przestać być ofiarą, ta strategia może zmienić twoje życie. Pamiętaj tylko o jednym. Używaj tej wiedzy mądrze. Sięgaj po nią tylko wtedy, gdy nie masz wyboru. Korzystaj z niej wyłącznie wtedy, gdy ktoś naprawdę próbuje cię zniszczyć. Bo, jak pisał Machiavelli, lepiej budzić strach niż być kochanym, o ile nie można być jednym i drugim. A najlepiej, gdy szanują cię ci, którzy sami zasługują na twój szacunek. Jeśli coś w tobie się poruszyło, jeśli czujesz, że ta wiedza może ci pomóc, napisz w komentarzach słowo siła. Pokażmy sobie, że nie jesteśmy sami w tej drodze, że są ludzie, którzy rozumieją, że czasami trzeba przestać być miłym, żeby zacząć być szanowanym. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tej wiedzy, kto jest zmęczony byciem ofiarą, podziel się tym materiałem. Czasami jeden film może zmienić całe życie. Machiavelli nauczył nas, że największą bronią nie są słowa ani czyny. Największą bronią jest to, kim się stajesz, gdy przestajesz się bać. A ty? Kim się staniesz, gdy przestaniesz się bać?